Stany Zjednoczone skupiły na Karaibach największe od dziesięcioleci zgrupowanie militarne. Nie tylko lotniskowiec, lecz także okręty podwodne, bombowce, drony F-35 oraz jednostki amerykańskich sił specjalnych. Według doniesień mediów w Waszyngtonie cały ten komponent ma być już w gotowości, oczekując jedynie na decyzję prezydenta Donalda Trumpa. Formalnie mówi się, że są to ćwiczenia. Jednakże w kierunku Wenezueli kierowane są kolejne maszyny dalekiego zasięgu, a nad akwenem działają wyspecjalizowane jednostki lotnicze, używane dotąd wyłącznie w operacjach najwyższej wagi. Oficjalne wyjaśnienie, czyli walka z narkotykowym przemytem z udziałem reżimu Nicolasa Maduro, budzi wątpliwości. Skala zaangażowania jest nieporównywalna z realnymi potrzebami takich działań. Od czasów Hugo Chaveza Wenezuela konsekwentnie budowała antyamerykański kurs oparty na własnej odmianie socjalizmu i ogromnych dochodach z ropy. Dziś ten spór osiąga nowy poziom. Czy Waszyngton zdecyduje się wykonać kolejny krok?